Poznaj Anię, dwudziestoośmioletnią pracowniczkę biurową, która każdego dnia zmaga się z rutyną pracy. Często czuje się przytłoczona obowiązkami, co wpływa na jej wydajność i samopoczucie. Pewnego dnia postanawia wprowadzić rytuały do swojej codzienności, aby poprawić jakość swojego życia zawodowego. Zaczyna od porannej medytacji, która pozwala jej zresetować umysł i skupić się na wyzwaniach dnia. Po kilku dniach zauważa, że jej stres znacznie się zmniejsza, a koncentracja poprawia. Następnie Ania wprowadza rytuał przerw w pracy. Co godzinę poświęca kilka minut na krótką przechadzkę lub rozciąganie. Te chwile relaksu pozwalają jej naładować baterię i wrócić do zadań z nową energią oraz świeżym spojrzeniem. Dodatkowo każdego wieczora planuje kolejny dzień, co daje jej poczucie kontroli i porządku. Rytuały te stają się kluczowe w jej pracy, poprawiając nie tylko produktywność, ale także ogólne zadowolenie z życia. Jeśli czujesz, że rutyna cię przytłacza, spróbuj wprowadzić rytuały do swojej codzienności, a może odkryjesz nowe źródło energii i motywacji.